I otwieraj. Siemano. <laughs>
Otwieramy skrzynię!
Nagrywa się.
Dobra, bo ja teraz właśnie... Teraz czekam my, aż ta skrzynia... O, no proszę.
Uwaga!
Będzie...
Uwaga. Dobra, punkty do Broka 8.
To się nie pokazuje. On laguje.
Punkty do Shelly 13. Ajajaj.
Nic nie ma.
I punkty 20 do Piper. Siemanko, moi drodzy, z tej strony ja. Tak, ja. I muszę...
I powiedz, jak się nazywasz, ja jestem Morder.
Tak, a ja jestem Black, ty i dziś nagrywam. Tylko mnie ten...
A ja będą ty!
Zaproś mnie! Zaproś mnie.
Zapraszam, Mokeks, ale nie działa.
Co nie działa Mokeks? Dawaj, teraz. Dawaj Mokeks.
No.
Dawaj Mokeks.
Czekaj.
Moi drodzy, jak coś to...
Ej, bo czekaj.
A mi się coś zbugowało.
Patrzcie, to czekaj.
Musimy
Czekajcie, widzowie, zresetujemy Brawl Starsa.
Tak, ale poczekaj, zrobimy cięcie. Moi drodzy, to widzimy się za chwilę. Moi drodzy, nam się coś laguje i nie możemy dołączyć. No więc nie wiem, co zrobić. Prawda?
Że będziemy grać w Rebrawla.
Co?
Rebrawla.
Okej, to widzimy się za
To, a nawet jak, bo moi rodzice też tam jeżdżą, my się zawsze zmieniamy, to nawet jak tą jedną noc śpimy wszyscy
No, to jesteśmy.
Gdzie?
razem, jeszcze jest moi rodzice, moja siostrzenica.
Gdzie?
Widzowie, jesteśmy już, ale tylko na jednym koncie, bo tamten telefon się rozładował. No i tam filmu nie będzie na tamtym telefonie, tylko na tym telefonie właśnie. Tylko tam będzie ten film, więc...
Za ile?
No, nie, no właśnie teraz, bo to jeszcze ma...
Co to jest? Co to jest?
Nie wiem, bo ogólnie teraz to będziemy sobie może... No nagram potem film, jak mój tata przyjdzie, że będziemy sobie otwierać karnet zadymiarski, więc lajkujcie, jak chcecie, żebym to nagrał.
To dzisiaj? A mogę ja zagrać w to pierwsze, bo ja...
Dobra, no to ten, ale to jeszcze się Rebrawl jeszcze się nie zrobił, ale możesz grać w Brawla zwykłego.
Pierwszy gra... Za ile? Co za jeden?
Jak będziecie grać w coś innego, no to się samo pauzuje.
Tak, ale teraz gramy właśnie w Brawl Starsa i...
Re.
Nie, nie.
Rebrowns.
Rebrawl właśnie nie działa.
Miałeś.
Rebrawl nie działa. Cicho, zamknij się.
Czemu mi to wyrwałeś?
No i ten, właśnie na razie gramy sobie w Brawle.
Mogę?
<laughs>
No i to usunę jak...
To srebro?
A dobra, nie usunę. Nie, to zwykły browser, no bo Rebrawl jeszcze nie działa. Ej, to ma strzałki!
No całkiem.
Nie żartuję, nie ma. Nie ma nawet.
No.
Dobra, to graj sobie kim chcesz, Rebrawl nie działa.
Jak się to obsługuje?
Dobra, postać.
Co ty masz fajnego? No Franka.
No to Frank, możesz sobie zagrać.
Ale poczekaj. A my sobie ile levelów wbijamy?
Ile?
Du da du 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 da du.
Do Megaboxa? A nie! To nie dzisiaj, to nie dzisiaj.
Czemu?
Ale dzisiaj sobie wbijemy jakiegoś Big Boxa chociaż.
Jakiegoś Big Boxa, czyli...
W tym odcinku...
A Big Box jest na trzecim levelu.
Tak, Big Boxa możemy na trzecim levelu bić.
Jak się to wyciąga?
To trzeba to...
Nie, czy coś wydropimy.
No tak, może... Legendę.
Jak się to otwiera?
Poka.
No legendę na pewno nie.
A może? Niemożliwe.
Niemożliwe.
Patrz, coś tak robi.
Niemożliwe. Niemożliwe.
No możliwe, bo...
Wszystko jest możliwe.
No w sumie możliwe, bo ja rano o 10, coś tak, o 8 otwieram skrzyneczkę. Robię unbox. Wypada mi Frank, Pam. Wypada mi jeszcze Poco, bo ja to jest na nowym koncie, nie? Tym moim, co teraz gram, nie?
No.
Ciągnij!
Patrzcie.
Ciągnij.
Potem jeszcze dropię ostatnią postać.
Dwoma.
Zgadnij jaką. Kiełka.
Aha.
I potem dropię jeszcze Mortisa, a potem otwieram
A nie ma.
To weź ty to przytrzymaj tylko.
ostatni z alei. Bo to było, wiesz, gdzie to zdobyłem?
Ja to się nie da.
Zdobyłem 10 levelów w karnecie, nie? Tyle postaci. I w ostatnim Boże, w takiej małej skrzynce zrobiłem.
Aha!
Patrzę. Patrz.
Gdzie są strzały?
Skupiam się na tej skrzynce. Szybko, tap, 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 czyli klikam, nie? I tam potem... What? Legenda! Nie! Postaram się! Legenda!
A poza tym, kiedyś widzowie